Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o czymś, co bardzo mnie ekscytuje, o naszym A I Engineering Bootcamp. To nie jest kolejny kurs o A I, gdzie uczymy się tylko teorii. Tu naprawdę wchodzimy w praktykę. E, chcemy Was przekształcić w pełnoprawnych A I e, inżynierów. Nauczycie się budować, wdrażać, optymalizować aplikacje A I. Pokażę Wam narzędzia, których używają profesjonaliści i dam Wam wiedzę, która pozwoli Wam znaleźć pracę w tej szybko rozwijającej się branży. Przygotujcie się na konkretną dawkę wiedzy i mnóstwo praktycznych ćwiczeń. Będzie naprawdę intensywnie, ale obiecuję Wam, że warto. E, moduł pierwszy, czyli wprowadzenie do A I Engineering. E, zaczynamy od e, fundamentów. Mm, często ludzie mylą A I inżyniera z data scientistą. My sobie wyjaśnimy dokładnie, kim jest A I inżynier, jakie są jego codzienne zadania i czym różni się od innych specjalistów w tej dziedzinie. Porozmawiamy o tym, jakie umiejętności są potrzebne i z jakich narzędzi korzystamy na co dzień. Pokażę Wam, co to jest LangChain, LangFlow, Docker, mm, Fast A P I i dlaczego są takie ważne. No i oczywiście opowiem, jak efektywnie uczyć się w tym kursie, żeby jak najwięcej z niego wyciągnąć. To jest bardzo ważne, żeby na starcie dobrze sobie to wszystko poukładać. Moduł drugi, czyli Python dla A I. Python to język, którym mówi A I. Jeśli chcesz pracować w tej dziedzinie, musisz znać Pythona. E, w tym module nauczymy się pisać czysty, wydajny i przede wszystkim, e, zoptymalizowany kod. E, poznamy programowanie, programowanie asynchroniczne, bardzo ważne, żeby nasze aplikacje działały po prostu szybko. Nauczymy się operacji na plikach, podstaw programowania obiektowego, które pomogą nam porządkować nasz kod. No i oczywiście mm, poznamy biblioteki NumPy i Pandas, bez których no, nie wyobrażam sobie pracy z danymi. To będzie solidna dawka wiedzy, która e, da Wam fundament do dalszej pracy. Moduł trzeci, e, czyli e, Pydantic i zarządzanie danymi. W A I pracujemy z ogromnymi ilościami danych. Kluczem do sukcesu to dobrze, dobre zarządzanie nimi. Pydantic pomoże Wam walidować, serializować i deserializować dane, a także robić to w integracji z LangChain. Czyli mówiąc prościej, upewnijmy się, że nasze dane są poprawne, zanim zaczniemy z nimi cokolwiek robić. Nauczymy się również tworzyć modele danych, które będą reprezentować nasze informacje i dbać o ich jakość. To jest bardzo ważne, bo śmieci na wejściu to śmieci na wyjściu, jak to mówią.
Moduł czwarty, wstęp do L L Ms. Teraz wchodzimy w świat Large Language Models. Opowiem Wam, jak działają te potężne modele językowe na przykładzie G P T cztery czy Ollama. Wyjaśnię, czym się różnią modele OpenAI od modeli lokalnych, które możecie uruchomić na własnych komputerach. No i oczywiście porozmawiamy o prompt engineeringu, czyli jak zadawać pytania, żeby uzyskać jak najlepsze odpowiedzi. Opowiem też o fine-tuningu, czyli jak dostosować te modele do konkretnych zadań i co bardzo ważne, porozmawiamy o ograniczeniach L L Ms, bo to nie są magiczne skrzynki, które rozwiążą wszystkie nasze problemy. Moduł piąty, LangChain, czyli budowanie aplikacji A I. LangChain to takie klocki Lego dla A I. Pozwalają nam budować złożone aplikacje w prosty i modularny sposób. Nauczymy się tworzyć łańcuchy zapytań, wykorzystywać pamięć, żeby model pamiętał, o czym po prostu rozmawialiśmy wcześniej. Nauczymy się budować agentów A I, którzy mogą wykonywać różne zadania za nas. I oczywiście zintegrujemy sobie LangChain z bazami danych i innymi technologiami. To jest moduł, w którym zaczniecie budować prawdziwe, działające aplikacje. Moduł szósty, LangFlow. A I bez kodowania. Chcecie budować aplikację A I, ale niekoniecznie chcecie pisać kod. LangFlow Wam to po prostu umożliwi. To takie wizualne środowisko, gdzie przeciągacie i upuszczacie bloki, żeby stworzyć swoją całą aplikację. Możecie tworzyć w taki sposób chatboty, automatyzować procesy, łączyć LangFlow z, z danymi zewnętrznymi. To jest idealne narzędzie dla tych, którzy chcą szybko prototypować i testować swoje pomysły. Moduł siódmy, LangGraph, czyli orkiestracja A I. Kiedy aplikacja A I staje się bardziej złożona, potrzebujemy narzędzia do zarządzania jej przepływem. LangGraph to narzędzie do orkiestracji procesów A I. Nauczymy się tworzyć workflow dla agentów, obsługiwać błędy, zarządzać przepływem danych za pomocą grafów. To pozwoli nam budować dynamiczne i elastyczne systemy A I, które potrafią dostosować się do zmieniających się warunków. Moduł ósmy, czyli debugging i optymalizacja z LangSmith. Każda aplikacja A I, jak każdy program, ma błędy. LangSmith to narzędzie, które pomoże Wam je znaleźć i naprawić. Nauczymy się monitorować aplikacje, analizować błędy, testować modele i optymalizować ich wydajność. Pokażę Wam, jak stworzyć skalowalne systemy A I, które będą działać szybko i niezawodnie, nawet pod dużym obciążeniem. Moduł dziewiąty, czyli R A G. Wyobraźcie sobie, że macie L L M-a, ale On ma dostęp do całej waszej bazy wiedzy. To właśnie jest RAG. Nauczymy się budować chatboty z bazą wiedzy, systemy rekomendacyjne, które będą wiedziały, co lubicie, i wyszukiwarki, które znajdą wszystko, czego szukacie. Wy-, wykorzystamy PostgreSQL i Faiss do przechowywania danych i połączymy to wszystko z LangChain. Moduł dziesiąty, Deployment, czyli Fast A P I plus Docker. Napisaliśmy już naszą aplikację, teraz czas ją uruchomić. Nauczymy się tworzyć A P I, A P I dla modeli A I za pomocą Fast A P I. To taki framework, który bardzo ułatwia tworzenie A P I w, w Pythonie. Następnie pakujemy naszą aplikację do kontenera Dockera, żeby można ją było łatwo uruchomić na dowolnym systemie, na dowolnym komputerze. I na koniec porozmawiamy o tym, jak skalować naszą aplikację, żeby wytrzymywała duży ruch. Moduł jedenasty to tak naprawdę projekt końcowy i roadmap kariery. To najważniejszy moduł. Stworzymy własną aplikację A I od podstaw, wykorzystując wszystko, czego nauczyliśmy się na kursie. Będziemy mogli zintegrować LangChaina z RAG, z Fast A P I, wszystko, co Wam się tylko zamarzy. Następnie porozmawiamy o tym, jak zdobyć pierwszą pracę jako A I inżynier. Pokażę Wam, jak zbudować portfolio, jakimi projektami się zainteresować, jak napisać C V i jak przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej. I na koniec dam Wam wskazówki, jak rozwijać swoje umiejętności po kursie, bo nauka w tej branży nigdy się nie kończy. To był krótki przegląd tego, co Was czeka na naszym A I Engineering Bootcamp. Mam nadzieję, że Was to zainteresowało. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Link do kursu znajdziecie w opisie filmu. Przedsprzedaż rusza za kilka dni od pierwszego marca. Pamiętajcie, że A I to przyszłość, a Wy możecie być jej częścią. Zapraszam do dołączenia.